Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość Radia Warszawa.
Kwadrans po godzinie szesnastej, a my zastanawiamy się dzisiaj, czy da się coś zrobić z hałasem w Warszawie. Naszym gościem jest pan Alan Grinde, Instytut Ekologii Akustycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jak w ogóle mierzymy hałas? Czy mierzymy jego długość, czy mierzymy jego intensywność, czy robimy to za pomocą jakichś y, urządzeń na stałe gdzieś zamontowanych w konkretnych punktach, czy to są przenośne jakieś urządzenia? Jak to od strony technicznej wygląda?
Od strony technicznej mierzymy hałas sonometrami, urządzeniami, które w odpowiedni sposób badają natężenie dźwięku. Mierzymy to zarówno w czasie, czyli na przykład rozstawiamy sprzęt na osiem godzin, z tego od, odsiewamy tło i sprawdzamy, jakie jest natężenie właśnie przy danej ulicy, przy lotnisku, w mieszkaniach, w częściach przemysłowych, dowolnie.
I rozumiem, że mamy jakieś normy określone, które nam mówią, kiedy jest za głośno, a kiedy jeszcze ten hałas jest dopuszczalny.
Normy są ustalone przez Ministerstwo Środowiska. One są różne w zależności od tego, czy robimy pomiar w częściach miejskich, domkach jednorodzinnych, w częściach przemysłowych, no i oczywiście, czy to jest w dzień, czy w nocy.
A gdzie w Warszawie jest najgłośniej?
No to jest trudny temat do, do podjęcia. Z takiego względu myślę, że okolice lotnisk z pewnością mają swoje mm, negatywne e, działania, jeżeli chodzi o akustykę, jednakże hałas drogowy jest dużym problemem nie tylko w Warszawie, ale szczególnym problemem jest hałas taki niepotrzebny, generowany przez pojazdy o modyfikowanych wydechach, które celowo zanieczyszczają akustycznie nasze środowisko.
Jak to wygląda w innych miastach Europy, w innych stolicach, w miastach podobnych do Warszawy? Bo może jest tak, że po prostu to jest dobrodziejstwo inwentarza mieszkania w dużym mieście. Chcemy mieć blisko do pracy, chcemy, chcemy mieć blisko na koncert, na basen, do centrum handlowego. No to może musimy przyjąć też te dodatkowe koszty w postaci tego, że jest głośno, że cały czas jest gwar.
Jeżeli chodzi o hałas generalnie, czy powiedzmy ogólnie jak wygląda pejzaż akustyczny miast, dużych miast, wygląda to w ten sposób, że po pierwsze, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy, mamy prawo, żeby żyć w środowisku czystym, który sprzyja naszemu rozwojowi i nie ma negatywnego wpływu na nasze, na nasze życie. Miasta europejskie podchodzą do tego w sposób no, różny, jednakże na zachodzie Europy, jeżeli chodzi o Barcelonę, Paryż, Kopenhagę, podejmowanych jest szereg działań, które pomagają to środowisko akustyczne w centrach, zwłaszcza miast, zachowywać na jak najniższym poziomie.
E, Wiąże się to na przykład z ograniczeniami ruchu, e, z zaniżonymi normami, jeżeli chodzi o prędkość poruszania się samochodów, a w walce z akustycznymi czy prędkościowymi przestępcami stosuje się coraz częściej kamery akustyczne. W Polsce akurat nie ma takich podstaw prawnych, żeby to tak łatwo wprowadzić, jednakże Holandia też zaczęła wprowadzać kamery akustyczne, mimo że legislacja jeszcze w tym kraju nie dopuściła do tego w sposób oficjalny, ale daje to policji ogólne wrażenie i wiadomości, którzy kierowcy celowo e, hałasują.
Czyli to nie tylko są jakieś specjalne normy, ale także skuteczność w ich egzekwowaniu. Mają po prostu te kraje narzędzia, które łatwiej pozwalają z tym walczyć.
Jeżeli chodzi o egzekwowanie prawa, to zawsze chyba niezależnie tylko jeśli chodzi o hałas czy jakiekolwiek inne e, zagadnienia, to tak, egzekwowanie prawa jest w zasadzie podstawą do tego, żeby to prawo było przestrzegane. E, W Polsce są odpowiednie też narzędzia i są odpowiednie normy, żeby to stosować. No już, to już jest dalej kwestia woli decydentów i odpowiednich instytucji, żeby wywierać presję na egzekwowanie tego prawa.
A jaki wpływ hałas w mieście, długotrwały hałas, na który jesteśmy narażeni, ma wpływ na nasze zdrowie? Czy to jest tak, że po prostu jesteśmy przez to rozdrażnieni, trudniej nam się skoncentrować, no nie możemy spać w nocy, jesteśmy niewyspani, to jest oczywiste, ale czy są jakieś skutki inne, z których nie zdajemy sobie sprawy, które realnie wpływają na nasze zdrowie?
Jeżeli chodzi o wpływ hałasu na zdrowie człowieka, to jest bardzo szeroki katalog. Same e, elementy, które pan teraz wspomniał, już są problematyczne, ponieważ rosnąca irytacja może prowadzić dalej do agresji, która może się prze, przenieść albo na autoagresję, na osoby nam bliskie, albo no, nawet na sprawcę hałasu. Niewyspanie e, powoduje szereg różnych e, problemów e, zdrowotnych, a do tego mm, właśnie takie nagłe sytuacje stresowe, czyli w momencie, kiedy pojawia się hałas taki impulsowy, nagły, który jest na przykład związany z szybkim, nagłym przejazdem motocykla czy samochodu, e, wprowadza nasz organizm w stres i z tego stresu zaczynają się robić kolejne rzeczy typu e, rozwój chorób serca, zwiększone ryzyko wystąpienia cukrzycy, oczywiście ubytki w słuchu czy przesunięciu, mm, przesunięciu naszego słuchu, czyli coś przez jakiś czas gorzej słyszymy, potem to wraca, no ale w pewnym momencie już może jakby ten temat nie wrócić. Jeżeli chodzi o dzieci, no to właśnie problemy też ze snem, problemy ze skupieniem się. Kanadyjczycy prowadzili takie badania, że dzieci, które się, które odpoczywają, które mieszkają w dzielnicach podmiejskich, gdzie ten hałas jest znacznie niższy, przyswajają o pięćdziesiąt procent słów więcej niż ich rówieśnicy, którzy mieszkają w hałaśliwych częściach Toronto i Montrealu, bo w tych miastach były prowadzone badania, więc tematy behawioralne i jeżeli chodzi o zapamiętywanie, u dzieci też jest problemem. No i do tego dołóżmy zwierzęta, które nagle reagują, tak, na wystrzały na przykład z tłumików. No i ma to duży wpływ na pogarszanie się chorób e, towarzyszących u seniorów.
To skupmy się teraz na Warszawie. Czy warszawski ratusz dostrzega ten problem i realnie coś z nim robi? Bo jakiś czas temu była taka akcja, którą chwaliła się stołeczna policja. Ciche miasto, kilkaset mandatów ponoć trafiło i uderzyło po kieszeniach kierowców tych samochodów, które hałasują w stolicy, ale jednocześnie w weekend po tej akcji ktoś pozwolił na przejazd nocny motocyklistów, który odbywał się po godzinie dwudziestej drugiej. No i jak to jest właśnie w Warszawie? Czy, czy miasto realnie próbuje coś robić z tym problemem?
Niestety nie, nie, nie widzimy takich zdecydowanych akcji. Nawet akcja Ciche Miasto, która się pojawiła po tym, jak poprzez doniesienia medialne pojawiła się informacja, że grupa obywatelska z centrum Warszawy chce pozwać ratusz o zaniedbanie, jeżeli chodzi o zarządzanie hałasem, to akcja Ciche Miasto no, sugerowała mieszkańcom, że to jest akcja wymierzona w hałas. I jednakże patrząc się na stronę tej akcji, na, na stronie Komendy Stołecznej Policji, znajdujemy, że nie tylko był mierzony hałas, ale przepuszczalność światła w szybach, jazda pod wpływem narkotyków, pod wpływem alkoholu i badań sonometrem, czyli tej podstawy, za którą można wystawić mandat za przekraczanie norm środowiskowych, jeżeli chodzi o hałas, było tylko trzydzieści trzy, więc wśród tych dwustu mandatów, którymi się chwali policja, myślę, że maksymalnie mogło być tylko trzydzieści trzy wystawione za hałas. Reszta była z innych powodów, więc to dla nas była bardziej akcja Bezpieczne Miasto, bo oczywiście warto e, takie akcje przeprowadzać, no tylko że mogła wprowadzać niektóre osoby w błąd, że to ponad dwieście mandatów wystawionych z powodu nadmiernego hałasu.
Okazuje się, że ten przymiotnik ciche było trochę na wyrost. Hałas generowany no, przez samochody, przez motoryzację to jest jedna rzecz, ale druga rzecz to koncerty, różne wydarzenia masowe, które w wielkim mieście się odbywają. Jakiś czas temu też było głośno wokół jakiegoś festiwalu hip-hopowego bodajże, który miał się odbyć na Bielanach. Najpierw mieszkańcy na to cykliczne wydarzenie się skarżyli każdorazowo. Miasto na tę edycję najpierw cofnęło zgodę, później ją przywróciło. Jeżeli chodzi o tego typu wydarzenia, co tutaj miasto robi? Czy widzą Państwo jakieś też działania?
Wydaje mi się, że tutaj nie ma też zbyt jakichś konkretnych działań z takiego względu, że podczas festiwalu Męskie Granie otrzymaliśmy podczas trwania festiwalu kilkanaście maili od mieszkańców Bemowa, czy coś można z tym zrobić, ponieważ policja, Straż Miejska nie reagują w ogóle na wezwania, że o godzinie drugiej rano wszyscy jeszcze dalej muszą słuchać tego, co się dzieje na festiwalu. Generalnie jest to problem nie tylko Warszawy, ale generalnie kraju, jeżeli chodzi o zarządzanie akustyczne imprezami masowymi, zwłaszcza tymi, które się odbywają w godzinach wieczornych i trwają do późnych nocnych. Niedawno Rzecznik Praw Obywatelskich też podjął tą sprawę i zwrócił się z apelem do, do rządu do uregulowania tego w odpowiedni sposób. Każda impreza powinna mieć wyznaczoną e, informację dotyczącą poziomu natężenia dźwięku i organizator powinien jej przestrzegać, a jednocześnie odpowiednie służby powinny monitorować, czy te normy są przestrzegane i przede wszystkim, czy nie są to normy, które wpływają niekorzystnie na życie, na dobrostan na, i na zdrowie fizyczne i psychiczne mieszkańców, którzy, którzy nie chcą koniecznie brać udziału w tej imprezie, a są do tego przymuszeni.
Ostatnie pytanie właśnie o mieszkańców. No, powiedział pan, że dostali państwo dużo zgłoszeń od mieszkańców, którzy skarżyli się na hałasy. I często chyba tak jest, że w takich sytuacjach mieszkańcy zgłaszają to policji, Straży Miejskiej, która nie jest w stanie z tym nic zrobić. Rośnie frustracja, rośnie poczucie bezradności tego, że gdzieś tam ktoś ponad ich głowami coś ustalił. Czy mieszkańcy mogą coś zrobić? Czy mają jakieś narzędzia? Czy możemy im podpowiedzieć, gdzie kierować jakieś petycje, skargi, żeby no, tę skałę tą kroplą drążyć?
Z naszego doświadczenia, próbując współpracy z Biurem Ochrony Środowiska czy policją, no spełzło to w tym momencie na niczym. Niestety otrzymaliśmy spychologię papierologiczną i takie działania na alibi, więc w grupie obywatelskiej, która się zorganizowała wokół hałasu, głównie w centrum, ale teraz to już się rozszerzyło na całą Warszawę, powstał pomysł pozwu Miasta Stołecznego Warszawa o właśnie zaniedbania dotyczące zarządzania hałasem. Liczba osób zainteresowanych pozwem cały czas rośnie i wciąż jeszcze czekamy na możliwość spotkania się z władzami miasta i z Biurem Ochrony Środowiska i z policją, tak twarzą w twarz, czysto po ludzku, żeby porozmawiać o problemie, usłyszeć jakieś konkretne, wiążące deklaracje. No ponieważ tego nie ma, no to myślę, że w sposób naturalny obywatele mają prawo do tego, żeby zawalczyć o swoje prawa, o swój dobrostan, o swoje zdrowie, e, więc pewnie będą korzystać ze wszystkich kolejnych jakby narzędzi, które to umożliwią. Jeżeli pozew będzie tą kroplą, która spowoduje, że miasto poważnie podejdzie do problemu hałasu, to świetnie, niech tak się stanie.
No i oby tak było. Pan Alan Grinde, Instytut Ekologii Akustycznej, był z nami po południu w Radiu Warszawa. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.